Też i wszędzie, Jezus, ale tam obok niego jeszcze jest.
Ja cię mnie.
A ty nie zauważyłeś tego wielkiego?
Nie.
<laughs> To ja najpierw go zauważyłam.
A ja tego zauważyłem tutaj, blisko.
Serio?
No.
Dobra, bo ładny jest ten tu zrobię.
Jeszcze tu jest jeden. Jeszcze trzeba będzie z drugiej strony tej górki zobaczyć tam.
Jaki wielki.
Mynia, szok.
Może zrobię w porównaniu do ręki jaki jest.
Ścinasz?
Czekaj, jeszcze
Sobie koszyk obok.
tu go dam.
No.
A tu też chyba jakiś jest.
Serio?
Taki mały jakiś. Tam. To jest jakiś.
Nie, to jest chyba trujący. Ale ten prawdziwor? Mycha.
Czekaj. To jest coś jakoś.
Nie mogę.
Ale ma ładną nóżkę.
Jaka noga. Nisko go utnij, no.
Okej.
Ja cię przepraszam. Ciachaj go.
Urżnąć.
Jaki... No trochę zjedzono ma nogę, ale... Pokaż go. Ja, pokaż go do mnie dołem jeszcze. Ja cię mynia. Dobra, ścinaj tego drugiego.
Czekaj, tu go odłożymy ładnie.
Jaki prawdziwor. Pierwsze nasze prawdziwki tutaj. Dobra, ścinaj tego drugiego. Szok. To jest niemożliwe.
O.
No, dawaj go. I jeszcze tamten jest ten jeden. Ten tam na górce. A jeszcze tu, o tym zapomnieliśmy.
No wiem.
Ten jest najpiękniejszy, bo taki jest świeżutki.
Taki świeżuteńki jest.
Ja cię kręcę.
Czekaj, żeby go tu ładnie przy nodze.
No.
No, bo mi się
No dawaj. Taka gruba noga.
No, urżnij się.
Ja cię przepraszam. Dobra. Jeszcze został ten ostatni. Dobra, to się w domu oczyści jeszcze lepiej.
Dobra.
Idź jeszcze tamtego utnij, co tam rośnie. Ty, my już mamy pełny koszyk, a dopiero żeśmy do lasu weszli.
Dobra. Jeszcze trzeba będzie wrócić. Mieliśmy dużo.
Ja pierniczę.
A to jakie to jest?
Tego zostaw.
Takie malutkie.
Niech sobie rośnie. Weź tego utnij, tego większego.
No.
No powoli.
To jest ten
No utnij go tak jakoś.
taki krzywy.
No, dobra, dawaj go.
A zjedzony jest.
Tak?
Cały.
No, ale coś tam jeszcze z niego wytniesz. Pokaż go.
Taki krzywy.
No niezła seria. To jest niemożliwe. Tu?
Tutaj. Jest.
Gdzie jest drugi? Tu?
Tu i tam.
Tam. A to chyba jeszcze nie jest koniec.
No. <laughs> No o.
Tam jest następny. Tam jest następny. Zobacz.
Uważaj na nie.
Zobacz. Tu, patrz jaki byk.
No widzę właśnie, widziałam go też.
Jeszcze większy niż ten pierwszy. Zobacz. Popatrz.
No, widziałam go właśnie tam.
Patrz. Patrz na to. Patrz na to.
Ja.
Patrz na to, mynia. <laughs>
Jakie bydle.
Zrywaj te następne, bo ja po prostu jestem bezsilny. Zobacz na to.
Myśmy się musieli wrócić to odłożyć do auta.
Zobacz na to. Patrz.
No czekaj, bo ścinam.
Patrz. Zobacz. Tu jest kolejny. Ty masz następnego. Już mamy pełny koszyk. Przypuszczam, że to jeszcze nie jest koniec. Tu jest następny, Mynia, zobacz. Zobacz na to. Patrz. Patrz.
No już, bo ścinam jeszcze tamte.
Zobacz. Tu. I tu jest kolejny. Nie, no to jest niemożliwe.
Au.
Uważaj, bo go rozdepczesz. Tu jest po prawej, po twojej stronie.
Weź mi ten kosz.
Tym już mam pełny kosz prawdziwków. Jeszcześmy do lasu dobrze nie weszli. Zobacz na to.
Zaraz przy drodze.
Tam. Zobacz tam.
Nie.
Obcinaj to. I obrób trochę nóżki jeszcze, wiesz? To jest szok. Tak trzeba teraz dobrze to poukładać, wiesz?
Dobra.
Bo na miejsca za chwilę braknie.
No już brakło.
Już brakło.
No to nawet tego nie ma jak przeciąć.
Niesamowite.